Panie rektorze, szanowni państwo, dziękuję za zaproszenie. Jestem miło tutaj wrócić po latach zupełnie w innym charakterze, bo bywałam tutaj jako studentka na sympozjum. Uważam, że to doskonały pomysł. I chcielibyśmy Państwu zająć dzisiejszą połowę dnia zagadnieniami dotyczącymi rynku filmowego i przemysłu audiowizualnego. To jest taki bardzo specyficzny rynek. Wczoraj Katriel Schory powiedział, że to jest tak jak sprzedaż prototypu, bo każdy film to inny produkt, ma inną specyfikę. Prawie każdy, oczywiście pomijając produkcje amerykańskie robione w wielu częściach. I ten rynek się szalenie zmienia, staje się coraz istotniejszy, dlatego że głównym takim siłą przekazu dla młodego pokolenia jest właśnie kultura obrazkowa, obraz. Czy to są filmy, czy to są jakieś inne audiowizualne treści. I ten rynek ulega przeobrażeniom. Jesteśmy tak naprawdę w momencie wielkiej zmiany, kiedy taka typowa konsumpcja, artyści nie lubią tego słowa, ale konsumpcja kultury filmowej, ten tradycyjny model kinowy przeżywa przynajmniej w krajach Europy i Stanach kryzys, kiedy coraz więcej osób korzysta z filmów alternatywnie, czyli poprzez internet na urządzeniach mobilnych, kiedy nie umiemy się uporać z problemem korzystania z nielegalnych źródeł i kiedy bardzo trudno jest wypracować taki model biznesowy, który zapewni producentom nawet w przypadku atrakcyjnego towaru godziwy zysk. O tym będziemy mówić w pierwszej części. Jestem bardzo dumna i szczęśliwa i bardzo za to dziękuję, że tak wspaniali goście przyjęli moje zaproszenie. Jest z nami Jacques Toubon, to jest były minister sprawiedliwości Francji, później minister kultury, następnie eurodeputowany i szef Eurimages. Jest z nami, zresztą Jacques bardzo pomagał nam przy uchwaleniu ustawy, a później przy notyfikacji pomocy publicznej w Komisji Europejskiej. Zresztą nie ukrywam, że część tego polskiego modelu ustawy o kinematografii wzorowana była na francuskich rozwiązaniach. Jest z nami Katriel Schory, to jest wicedyrektor Izraelskiego Funduszu Filmowego, czyli jakby bratniej naszej organizacji. Znakomicie znana osoba w świecie filmowym, która bardzo celnie i trafnie ocenia to, z czym mamy dzisiaj do czynienia. I Peter Buckingham to jest z British Film Institute, pracował kiedyś w British Film Council, osoba niezwykle popularna w całej Europie, która wszystko wie o dystrybucji filmów I ma dosyć radykalne poglądy. Także to pierwszy panel, który poprowadzi dla Państwa Michał Chaciński, fantastyczny krytyk filmowy, autor wielu programów o filmie, były dyrektor artystyczny w Gdyni. A w drugim panelu z kolei zajmiemy się już nie filmem, tylko nowymi technologiami w przemyśle audiowizualnym, czyli grami komputerowymi, audiobookami, jak wygląda ten rynek, jak się rozwija. Pokażemy Państwu, że polskie filmy mają na tych rynkach ogromne sukcesy, zarówno jeżeli chodzi o gry komputerowe, jak i na przykład produkcję audiobooków. I zastanawiać się będziemy, jak to wpłynie na ten tradycyjny model eksploatacji filmów. Potem ja będę miała przyjemność spotkać się z zainteresowanymi studentami i od kuchni opowiedzieć, jak wygląda rynek filmowy, a dokładnie mówiąc podaż od strony podaży film, no bo od strony popytu wszyscy wiemy, bo przecież mam nadzieję oczywiście, że uczestniczymy w kulturze filmowej w kinach. No i na podsumowanie dzisiejszego dnia mamy dla Państwa filmową niespodziankę. Ja nie wiem właśnie, bo czy ja mogę zdradzić już, czy nie? Proszę? W przerwie, dobrze. Przywieźliśmy w każdym razie przedpremierowo Państwu bardzo dobry film gatunkowy, historyczny, który niebawem wchodzi do kin i powiem więcej w przerwie. Dziękuję bardzo i życzę miłego spotkania z naszymi gośćmi.